Hej, z tej strony Gwiezdny Ninja, a dzisiaj zrobię przegląd najnowszego magazynu z LEGO Ninjago. Więc bez dłuższego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Więc mamy tutaj magazyn LEGO Ninjago numer 2 na rok 2023 z minifigurką Jaya. Więc przejdźmy sobie do otworzenia tego magazynu. Sam magazyn po otwarciu prezentuje się w ten sposób. No i oprócz magazynu dostajemy tu również kartę Skrystalizowany Garmadon z najnowszej serii 8 kart LEGO Ninjago, limitka numer 13 oraz tą figurkę smoczego złotego Jaya. Ale do tego przejdziemy sobie zaraz. Pierwsze, magazyn. Jeżeli chodzi o magazyn, no to klasycznie tu jakieś takie, o tu jakaś reklama kart, tu raczej nic takiego wyjątkowego, tu jakaś chyba reklama tych nowych skrystalizowanych kart, których wcześniej nie było w LEGO Ninjago, spis treści. No i ogólnie tu będę przewijał, bo to się pojawia w prawie każdym magazynie, więc tu raczej nic ciekawego nie ma. No jakieś zwykłe zadania, reklamy z LEGO Friends, komiks, tutaj jakieś kolejne zadania, no i plakat. Tutaj mamy taki klasyczny, ten taki oficjalny plakat 16 sezonu LEGO Ninjago, więc całkiem fajnie. Z drugiej strony jeszcze był plakat z Garmadonem. Więcej jakichś tam zadań i komiks. Dalej jakieś kolejne, jakieś informacje. Dalej reklama zestawu, Kryształowy Król. Tutaj, sam nie wiem, tutaj praca jakieś z konkursu. I idąc sobie dalej, w przyszłym numerze dostaniemy czaszko księżnika. Trochę szkoda, bo już tą figurkę posiadam w swojej kolekcji, ale myślę, że jest to całkiem dobry dodatek. Plus do tego, z tego co widzę, jeszcze dostaniemy kartę limitowaną z Kolem 21 marca. I tu jeszcze z tyłu reklama z magazynu LEGO Ninjago Legacy oraz kolejna reklama kart z LEGO Ninjago. Więc odłóżmy magazyn i przejdźmy do minifigurki. Tak oto prezentuje się nasza minifigurka w najnowszym numerze. Jest to złoty smoczy Jay. No i dla mnie ten dodatek jest naprawdę fajny, ponieważ jest to jedna z nielicznych figurek, których z Crystallized jeszcze do tej pory nie zdobyłem. No i dzięki temu, że pojawił się w tym magazynie, nie muszę teraz, żeby tę figurkę zdobyć, kupować tego jego motocykla. I no jest to dla mnie bardzo fajny dodatek.
Ogólnie rzadko się trafiają takie dodatki z Ninjago, których bym nie miał, a tu się taki trafił, więc bardzo fajnie. Sama figurka myślę, że jest naprawdę fajną figurką. Nagrywanie, w każdym razie wracając, jest to myślę dodatek, który warto sobie iść i zakupić, ponieważ no, jest to dość rzadka figurka i no w sumie gdyby nie te magazyny LEGO, to te smocze figurki ninja byłyby naprawdę cennymi figurkami w postaci kolekcjonerów, ponieważ no dla kolekcjonerów, bo ten figurki Energy z 2012, które też były na tamten czas takimi właśnie jak na dzień dzisiejszy smocze wersje, czyli takimi mega szczegółowymi, potężnymi wersjami ninja, no to na dzień dzisiejszy te figurki Energy są naprawdę dużo warte. Z tego co się orientuję, nawet chyba Energy J jest jedną z tych najdroższych figurek, jakie tam są w Ninjago w ogóle. Więc jeżeli jakby nie były te magazyny, gdyby nie te magazyny, to te figurki mogły być naprawdę drogie. W każdym razie jak miał ocenić ten dodatek w postaci tej minifigurki, no to myślę, że 9 na 10. Bo jest naprawdę dobry. Może nawet bym dał 10 na 10, bo w sumie jest no, prawie że jeden z, no, idealny właściwie dodatek, jaki mógł się pojawić z Crystallized. Więc myślę, że jakbym miał ocenić ten magazyn, no to właśnie 10 na 10, ponieważ no on mi się dosyć przydał, ponieważ figurki Jaya nie miałem. Jest to jedyny smoczy ninja, którego do tej pory nie posiadałem w swojej kolekcji, więc naprawdę ten magazyn naprawdę jest dla mnie bardzo fajny, ponieważ mogłem uzupełnić swoją kolekcję. Na dodatek jeszcze limitowana karta z Garmadonem wpadła do kolekcji. Więc to by było pewnie na tyle. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć!